Wyjątkowo wcześniej w tym roku w całej Polsce uczniowie na dwa miesiące pożegnali swoje szkoły. Po ciężkim roku nauki przyszedł czas na zasłużony odpoczynek. Zakończenie roku szkolnego to także czas podsumowań. Ci, którzy przez cały rok ciężko pracowali, otrzymali świadectwa z czerwonym paskiem. Na uroczystościach nie zabrakło także nagród i dyplomów dla laureatów konkursów, olimpiad i zawodów sportowych.
Żeby dobrnąć do mety, ciężko pracowaliście przez ten cały rok, a efekty widać po ilości nagród rozstawionych tutaj na stole obok mnie. Myślę, że największą nagrodą za podjęty trud dla wszystkich uczniów są właśnie wakacje, które nadeszły. Chyba zgodzicie się ze mną, że ten rok minął bardzo szybko. Było wiele zabawy i nauki, było mnóstwo wspaniałych chwil. Szkoła stała się dla Was drugim domem. Dużo odpoczynku w wakacje, pięknego słońca i przeżycia wielu wspaniałych przygód. Pamiętajcie o swoim bezpieczeństwie, bo wasze życie, wasze zdrowie jest najważniejsze. Wróćcie we wrześniu do szkoły pełni sił i zapału do nauki.
Policjanci apelują o bezpieczne spędzanie czasu wolnego i odpowiedzialne zachowanie.
Chciałbym powiedzieć, yy, przypomnieć kilka słów o bezpieczeństwie, tak? No bo tak jak już wcześniej wspominałem, dwa miesiące to jest sporo czasu. Y, Dużo osób będzie wyjeżdżało na jakieś wycieczki, y, być może nawet za granicę. Jeżeli zobaczymy osobę, która się topi, zachowuje się w sposób dziwny, jest w wodzie, najlepszym rozwiązaniem jest y, wezwać osobę dorosłą, bądź jeżeli jest to na przykład plaża, jest y, ratownik na plaży, y, wzywamy takiego ratownika. Nigdy nie wskakujemy do wody, nie ratujemy kogoś, bo może dojść, że tak powiem, do podwójnej tragedii. Jeżeli nie ma w pobliżu ratownika, wzywamy osobę dorosłą, ewentualnie dzwonimy na mo- numer alarmowy.
Z pewnością dzieci i młodzież mają już swoje wakacyjne plany. Dla osób, które przerwę spędzają w domu, miasto oraz gmina Sieradz przygotowały wiele atrakcji na nadchodzące wolne dni.
Jeśli chodzi o uczniów szkół podstawowych i oddziałów gimnazjalnych, to ponad trzy tysiące trzysta dzieciaków mamy, które już się cieszą wakacjami. Miasto łącznie na wakacje przeznaczyło dwieście trzydzieści tysięcy. Będą dwie grupy dzieciaków, które wyjadą nad morze i w góry. To są takie kolonie dziesięciodniowe, z których będą mogli skorzystać niektórzy. Ale na terenie miasta w dwóch szkołach, w szkole podstawowej numer jeden i szkole podstawowej numer dziesięć będą półkolonie dla tych młodszych dzieci. Będą atrakcje sportowe i tych będzie sporo. Na Orlikach przy szkole podstawowej numer cztery i przy szkole podstawowej numer dziesięć, a także na boisku przy byłym gimnazjum numer trzy będą odbywać się różnego rodzaju zajęcia sportowe. Generalnie nastawiamy się właśnie na rekreację i sport podczas wakacji.
Zakończenie roku szkolnego rozpoczęło tysiąc sto pięćdziesiąt trzech uczniów szkół naszych podstawowych, w tym sto siedemdziesiąt dwóch uczniów trzecich klas gimnazjum. Dzieci w przedszkolach trzysta czternaście są prowadzone W szkołach zajęcia dla dzieci są przedszkola czynne. Prowadzimy zajęcia na boiskach Orlik od godziny czternastej do dwudziestej. Te zajęcia są tam zatrudnieni instruktorzy wyspecjalizowani, prowadzą zajęcia w różnych dyscyplinach.
Wszystkim uczniom i nauczycielom życzymy udanych i bezpiecznych wakacji. Zachęcamy do udziału w proponowanych zajęciach.